Cześć, siemanko. Kabelki na stole i też taki dłuższy odcinek mam z dzisiejszej przygody. A mianowicie taka sytuacja. Rano widzę, ekipa podjeżdża z podnośnikiem. Na ulicy będą wymieniać lampy ze starych sodowych na LEDowe. Więc akurat miałem taki plan pojechać po materiał do hurtowni. No i zatrzymałem się obok chłopaków. Myślę sobie, pewnie jakiś znajomy elektryk jest w tej ekipie. No nikogo nie było, no ale i tak dowiedziałem się, że będzie wymiana na całej ulicy tych lamp. No i podpytałem, co ze starymi lampami robią i tak dalej, i tak dalej. Nie, no muszą to oddać. Kiedyś było tak, że spisywali te lampy, która uszkodzona, to od razu szła do tak zwanego ekoportu, czyli takiego miejsca, gdzie elektrośmieci można zawieźć. Teraz to musi być wszystko rozliczone co do lampy. Starą ściągnęli, nową założyli. Nowe świecą. Bo już robili próbę po południu. No ale wracając, już widzę, tego samochodu nie ma z podnośnikiem. I idę do pierwszej lampy i patrzę, w krzakach leży przewodzik. Około 10 metrów, czyli okazuje się, że wyciągnęli go z lampy, bo lampy uliczne, one mają właśnie w granicach 10 metrów. I no z lampami założyli nowe przewody, a ten leżał w krzakach, no to co? Trzeba wziąć taki przewód. 3 razy 1,5 okrągły, więc już go mam na warsztacie i będzie z tego miedziucha. Chociaż długi przewód, można go powtórnie wykorzystać, ale jak już był gdzieś użyty i widzę, ma jakieś takie dziwne przebarwienia, on na pewno nie jest uszkodzony, ale no widać, że w tej lampie był sporo czasu. Tu też się nie ma co zastanawiać. Zresztą Nawet go nie sprawdzałem, może jest uszkodzony. Tu odcięli od skrzynki. Nie, ale raczej nie powinien być, bo tu w lampie się nic nie dzieje. Chyba że jak go wyciągali ze środka z rury, to mógł być trafiony. Przez to wyciąganie tam, jak się gdzieś zaczepił, to przecież nikt nie jest, delikatnie go nie wyciąga, tylko na siłę i odcinają po prostu stary przewód od lampy. Z dołu kolega wyciąga go i akcja jest szybka. A nową lampę już na podnośniku, nowa lampa na podnośniku już jest z przewodem zarobionym. No, człowiek przygotowuje tam na samochodzie właśnie gotową lampę, już tylko do przykręcenia i do założenia. Tam na górze przeważnie są imbusy i na tą rurę zakłada się tą lampę i skręca się trzema imbusami. I miałem taką historię, też mi się teraz przypomniało, jak późną jesienią, czy to nawet już zima była, dostałem takie zlecenie na chyba w Dziwnowie, nad morzem. W każdym bądź razie dostałem takie zlecenie, by wymienić lampę, bo nie świeci, bo ciemno i tak dalej, i tak dalej. No dobra, przyjąłem to z kolegą. Zamówiliśmy podnośnik. Pierwsza lampa zamontowana, tak trochę w skrócie wam to opowiem, z różnymi przebojami. Druga lampa też zamontowana, trzecia lampa, podnośnik jedzie ze mną do góry i z tą lampą <clears throat> zamontowana. No, teraz mnie opuszczajcie. A tak wiatr dawał z takim drobnym deszczem. Zmarzłem tam na górze, że coś... Dobrze, że miałem, tak sobie myślę, a na dole, kurde, mam termos z kawą, trochę się zagrzeję i do następnej lampy. I mówię, dobra, założone, opuszczajcie mnie na dół. A tu guzik. Ja na górze, rusza tym całym dźwigiem, bo to taki mały na... Jakie to auto było? Mercedes czy coś takiego. No w każdym bądź razie nie wysoka ta zwyżka, tylko taka do 15 metrów chyba maksymalnie. No w każdym bądź razie spuszczajcie mnie na dół. On operuje tymi joystickami, tymi przyciskami. No zacięło się, nie idzie.
No to ja mówię, no to co teraz, kurde, teraz co, po straż dzwonić czy coś? No czekaj, czekaj, my tu może naprawimy, a ja tam kwitnę na górze. <clears throat> Oczywiście niecenzuralne słowa leciały co chwilę z góry. No przy takim wietrze, zimno, zmarzłem tam strasznie. No oni dalej grzebią tam, grzebią, przy tej kurde płytki jakieś wyciągają, coś pryskają, coś kombinują. W końcu zaczęli rozbierać całe miejsce, gdzie jest pompa. Mówią, odkręcimy od pompy, powietrze spadnie na dół, no to cię w ten sposób ściągniemy. Nie wiem jaki okres czasu, ale na pewno było grubo ponad pół godziny, jak się tam wymarzłem na górze. Zanim podłogę ściągnęli, pompę rozkręcili, jakoś ręcznie, nie wiem czy ręczną pompką taką, czy jakimś tam innym sposobem mnie ściągnęli na dół, bo już nawet nie chciałem za bardzo rozmawiać z nimi i tak dalej. Zresztą już było późno, bo oprócz tych lamp jeszcze się okazało, że coś tam mamy zrobić. No już na następny dzień już była inna ekipa i taka lepsza pogoda, ale powiem wam, że odchorowałem. Odchorowałem tą robotę. Także to jest, jeśli chodzi o ten kabelek i o tą lampę, to taką miałem sytuację, jak ja wymieniałem lampy. I drugi temat jest taki muzyka, którą ostatnio wam puściłem. No widzę, że ten utwór się podobał 10 osobom, bo łapki w górę. No ale chyba ze dwa suby mi zginęły w ten sposób. <laughs> Także nie wiem, czy się w sumie podobało, czy się nie podobało. A tak jak Daniel obiecał, to już skomponował, napisał to przede wszystkim utwór dotyczący elektryka. No i tam wstawił moje imię i tak dalej, i tak dalej. I ten utwór mam, tylko nie wiem, czy go mam otworzyć, czy go nie mam otworzyć. No takie mieszane uczucia mam, jeżeli niewielu osobom się to podoba. Ale wiecie co?
Ja otworzę go. Tylko dajcie mi znać, co o tym sądzicie, utworku. I tylko zależy od was, czy mam poprosić kolegów budowlańców, by dalej coś komponowali. No bo widzę, że im to dobrze idzie i może za jakiś czas się okazać, że nie będą pracować jako budowlańcy, tylko wydadzą swoją pierwszą płytę pod tytułem Muzyka na budowę. No dobra, czas start. Słuchajcie, co dla mnie nagrali.
Kabelki oskuruje, rozdzielnicę zmontuje, każdy ruch, ruch precyzyjny, klient mówi cyku, cyku, Waldek, elektryk w akcji, na ratunek na światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłącza, akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Cyku, cyku, kabelki oskuruje, rozdzielnicę zmontuje, każdy ruch, ruch precyzyjny, klient mówi cyku, cyku, Waldek, elektryk w akcji, na ratunek na światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Waldek, elektryk w akcji, na ratunek gna, światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam, akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku, elektryk, obwód, tak, cyrk w akcji, na ratunek gna, gna. Światło świeci, prąd płynie, klient mówi cyku, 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 cyku. Cyku, cyku. Obwód tam, mówi zaraz to popodłącza, akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Obwód tu, obwód tam, mówi.
Zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Cyku, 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 cyku. Waldek elektryk w akcji, na ratunek gna. Światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Elektryk, obwód, akcji, akcji, na ratunek gna, gna, ratunek gna. Akrobat uśmiech klienta, który mówi cyku, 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 cyku.